Po tym, kiedy tych czworo mężczyzn zakończyło modlitwę, Ojcze, który jesteś w niebie, święć się Twoje imię, niech Twe królestwo przyjdzie i się nam objawi.
Make thy name great, and thou shalt be a blessing. Have you been blessed through Abraham? You better believe you've You've been blessed through him.
Niech przyjdzie Twoje królestwo.
And I will bless them that bless thee, curse them that curse thee.
Niech Twoja wola się dzieje na ziemi, tak jak w niebie.
In thee shall all families of the earth.
W dzisiejszym dniu daj nam nasz powszedni chleb i przebacz nam nasze upadki i słabości, tak jak my przebaczamy innym.
This is God connotations, believed God, and it was accounted to him for righteousness.
Chroń nas przed pokuszeniem i uchroń przed złym, bo całe królestwo należy do Ciebie.
Know ye therefore that they which are of faith, the same are children of And the scripture foreseeing that God would justify the heathen through faith, preached before the gospel to Abraham, saying, In thee shall all nations be blessed.
Twoja jest moc i Twoja jest chwała na zawsze. Amen. Więc jest w tym coś, co absolutnie przemawia i przeszywa serca ludzkie oraz ich dusze.
And they which should be of faith are blessed in faith like Abraham.
Moi drodzy, czy nie jesteście zmęczeni sztucznymi modlitwami na pokaz oraz wszystkimi religijnymi formułkami, które i tak już dawno straciły dla nas jakikolwiek blask i znaczenie?
For as many as are of the works of the law are under the curse. Memorize But the deal. That's why they come smiling to you to, to say with a Bible, calling themselves a Christian that wants to drag you under the law.
Dlatego Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza, a tak, czyli w podobny sposób, módlcie się do Ojca, bo kiedy mówimy Ojcze nasz, nazywasz Boga Ojcem tylko przez to, że ktoś tobie powiedział, że masz tak robić.
Remember, they're dragging you under a curse. For it is written, cursed is every one that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them.
Lecz wtedy to nie ma dla ciebie żadnego znaczenia, ale jeśli nazywasz Go Ojcem, ponieważ On nim rzeczywiście dla ciebie jest, wtedy to zupełnie zmienia rzecz, bo kiedy nazywasz kogoś Ojcem, wtedy On nim rzeczywiście dla ciebie jest.
As anyone walketh this earth kept every part of the law. But that no man is justified by the law in the sight of God, it is evident, for the just shall live by faith. So Abraham translated call.
Może powiesz, On jest Ojcem wszystkich.
It is a blessing.
Tak, ale On się staje osobistym Ojcem dla tych, którzy za Nim podążają, którzy Go kochają, którzy są zrodzeni z Boga.
Then in Hebrews eleven seventeen, by faith Abraham, Abraham was tried, offered up Isaac, and he that had received the promises offered up his only begotten son.
W Ewangelii Jana trzy widzimy Nikodema, któremu Jezus powiedział, musisz się na nowo narodzić.
This is part of the Christian life.
A więc Ojcze, mój tatusiu, nasz Ojcze, który jesteś w niebie, który je stworzyłeś dla Twojego stworzenia, abyśmy razem z Tobą mieszkali, miejsce, w którym nie ma cienia bez Ciebie, ale Ty po wieki wieczne jesteś.
You're going to be tried. It's part of living. You're going to be tried. It's part of growing. You're going to be tried. It's going to be part of understanding God, because there's things about God you'll never know until you're tried. There's things about yourself you'll never know until you're tried.
Drzwi do Boga są zawsze dla Ciebie otwarte.
Don't ever fall into the trap of thinking you know everything there's Don't ever think that you can walk in fellowship with the Lord by being able to judge your own heart.
Jakieś drzwi są dla Ciebie otwarte, aż przez nie przejdziesz, niezależnie w jakim jesteś okresie Twego życia.
You can't do it.
Powiedz mi, drogi przyjacielu, niektórzy z nas uważają się o wiele mądrzejszych od innych, mówiąc, co ty wiesz, dla mnie już nic nie ma.
So I invite you this coming Wednesday night, this coming Wednesday night, come and study with me. There's some things that God's taught me that I think will be of great help to you and will open up some victory for you to begin to understand what's going on, especially as it relates to sin.
Ale na czym to opierasz? Czy byłeś tam? Wróć i tam powiedz, jak było. A jeśli nie, wtedy ja wiem, co Biblia mówi na ten temat. Wiem, co się stało w Łukasza szesnaście, kiedy bogacz umarł i pogrzebano go.
Big deal, folks. Big deal. So the Bible says in the book of uh, Genesis that Abraham was the friend of God.
I kiedy znalazł się w piekle, wznosząc swe oczy do góry, do niebios, nie chcemy, aby taki dzień przyszedł do żadnego z nas, kiedy wszystkie nasze kłamstwa, zawiść, niegodziwość, odwrócenie się od Boga będą krzyczeć głośniej niż wszystko inne, kiedy udowadnianie naszych teorii zawiedzie nas i wtedy dopiero uświadomią sobie, gdy będą w jeziorze ognistym.
No other man was called a friend of God but this man Abraham. December the eighteenth, nineteen sixty-nine, I became a father. I became a father. December the eighteenth, nineteen sixty-nine. That's what my question was. nineteen sixty-nine, Baptist Hospital. My wife came out after delivering her <laughs> and said, don't you ever cause me to go back in here again.
Dlatego tak ważnym jest, aby uchwycić się Chrystusa.
Nasz Ojcze, który jesteś w niebie, niech Twoje imię będzie zawsze chwalone.
The girls in the nineteen sixty-nine,
Błogosławię Twoje imię. Czy tutaj jest jakikolwiek wyjątek?
whatever it was, buddy, that was, made two trips in one, first and last.
Czy istnieje jakiekolwiek inne imię, przez które możesz być zbawiony?
Carried my little girl in my hands. I lifted her up.
Nie, bo kiedy wołasz imię Jezus Chrystus, Jezus, Panie, potrzebuję Ciebie.
This is my I love my little girl. And my friend, I love her to this day, and my love continues to grow for her every day of my life.
Jestem całkowicie zgubiony bez Ciebie. Przyjdź do mojego serca, mojej duszy. A kiedy pewnego dnia tak zawołałem, wtedy Jego imię stało się najsłodszym, jakie znam.
She's precious to me indeed. Oh, you must have a perfect daughter. Oh, no, no.
Bo kiedy Jego doznasz, poczujesz Jego dotyk, wtedy będziesz chciał tylko o Nim mówić, myśleć o Nim, rozmawiać z Nim za każdym razem, kiedy usłyszysz Jego imię.
If you think you live in a perfect world, you're ready for the If you think you're perfect, you're ready for the funny farm.
Wtedy żadne przekleństwo nie będzie mieć nad tobą mocy, żadna słabość, żaden grzech, ponieważ On jest twoim Zbawicielem.
You don't live in a real world. You don't understand the things about the You've heard an awful lot of preaching from an awful lot of preachers.
Bo chodzenie tylko do kościoła może być puste bez Jezusa, bez Jego wspaniałego imienia.
Make you think that they're the high sheriff of heaven. If they say it's wrong, it's wrong, and so forth and so on.
Więc nie przestawaj wołać imienia Jezus Chrystus, bo On nas zbawił od wszelkiego grzechu.
No, my friend, it doesn't work that way. She's my little girl. Thought never crossed my mind to walk off in a bad Never crossed my mind.
Jezus z greckiego tłumaczy się na Jahwę, ten, który w Starym Testamencie już utworzyło nowe przymierze pomiędzy Jego Synem a Ojcem, bo On jest Jahwe, który nas zbawił, który jest jedynym obrońcą.
She was mine. And I was gonna be there with her. Never crossed my mind that I'd walk off. Thought. But then, let's say you have walked off with that person. Let's say you're out here somewhere and you're living it up.
On jest tym, którego szukamy, którego potrzebujemy.
You're not living, you're dying.
Dlatego śmiało módl się, Ojcze, który jesteś w niebie, święć się Twoje imię, co oznacza, że zawsze będę Cię uwielbiać.
Your soul's dying, your spirit's dying, your life's dying, everything's dying around you. And once people get to know you and know how that you're full of yourself and you love yourself and that's all you live for is yourself, they'll die with you if they want to run with you.
Co zrobisz, kiedy pojawi się tragedia w Twoim życiu, tu na ziemi, w tym upadłym świecie?
Oh, no, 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 no.
Wiedz, że ta ziemia jest jedynym piekłem, jakie będziesz znać.
I've lived long enough to understand that it takes more than that to make life life.
Czy to nie jest pocieszające?
There's something for you in this life.
Ale co stanie się z Tobą, kiedy staniesz oko w oko z trudną sytuacją?
There's a gift in this life. There's something precious in this life.
Zaczniesz płakać, wołać Boże imię.
There's a life higher than the life that you can produce. But you've got to find that life.
Może będziesz pod wielką presją, tupać nogami.
Some things began to grow inside me.
Kiedy pojawi się zwątpienie, dlaczego bycie wierzącym tak wiele mnie kosztuje?
My wife is now a mother, and I was a father.
Czy wyprzesz się Go?
And help.
Czy powiesz, że nie chcesz być tego częścią?
Same.
W takich sytuacjach nie liczy się, co robisz, ale czy Go znasz.
How many of you have a family? How many got children?
Bo jeżeli tylko będziesz znać Boga osobiście, wtedy nie wyprzesz się Jego, nawet jeżeli będziesz w ogniu, bo On będzie twoją rzeką życia, a Jego duch zawsze będzie ciebie zachęcał, pocieszał, mówił do ciebie, a twoje życie stanie się przepełnione Nim.
Are you sure the Which is more important, your child or that car parked out front? What about the house you live in? What about your clothes? What about your time, your time? Heard a man say the other day, said, I had a good father, but he spent all of his time fishing and hunting and this and that, this and that. I know you didn't have a good father.
Jednak stanie się tak tylko, jeżeli naprawdę narodzisz się z Ducha Bożego, bo wtedy będziesz wiedział, że istnieje w tobie istota Ducha Świętego, czyli ten, który jest większy, będzie w tobie niż ten, który jest na świecie.
I'm sure you love your father. I'll tell you right now, that father, it's all right to fish and hunt. There's nothing wrong with that. But you also have a family to be around, to take care of. Your kids need you.
I nie będziesz potrzebował dodatkowych zewnętrznych stymulacji i pobudzeń.
So what happened? Well, I understood I was a protector. Protector. Still am, by the way.
Dlatego, kiedy mówisz Ojcze mój, niech się Twoje imię święci, wtedy Go uwielbiasz.
Protector of my family. That thing's worth dying for. There's a hill that you die on.
Święć się imię Twoje oznacza zawsze jestem z Tobą w połączeniu, w największym, najgłębszym uwielbieniu.
Yeah, have you found that hill yet? Have you found something in this life that you're willing to die for?
Spójrzmy na Mateusza sześć.
Because if you haven't found something in this life that you're willing to die for, you don't really believe in anything.
Nasz Ojcze, który jesteś w niebie, niech Twoje imię się święci.
So this is all just a bunch of mumbo jumbo, relative morality, relative life, and all.
Wiersz dziesiąty mówi, niech Twoje królestwo przyjdzie, niech Twoja wola się stanie tu na ziemi, tak jak w niebie.
This is my truth. That's garbage.
Jezus cały czas modlił się, aby coś zstąpiło z królestwa tu na ziemię, kiedy nic na świecie się nie polepsza.
Truth is either absolute or it's not truth at all. These are a crowd that's been brainwashed. They're trying to brainwash you. It's such a Let me warn you.
Niechaj Twoje królestwo będzie tu na ziemi jak w niebie.
I want to warn you, please.
Daj nam cotygodniowy chleb. O, o, czyżbym się przejęzyczył?
You live in an insane asylum.
Dobrze, że zauważyłeś, co tam jest napisane. Daj nam codzienny chleb, bo manna pojawiała się każdego dnia.
You would not go to an insane asylum, walk in and sit down and try to carry on a lucid conversation with someone insane.
Co to znaczy? To oznacza, że Bóg pragnie, abyś liczył na to, że On będzie cię karmić każdego dnia.
You wouldn't do that. You wouldn't do that. Now, this is not to make fun of the Anything we can do to help them, we would.
Amen. Jeśli myślisz, że rząd o ciebie zadba, łudzisz się. Czy wciąż są tutaj tacy, którzy ufają rządowi?
Go out of our way. Now, I've seen enough suffering to do me ten lifetimes.
O nie, nie.
I don't have anybody's problem with suffering and sorrow.
Pamiętajcie, kto naprawdę o was dba.
But you cannot reason with an insane person.
To Pan. Pan się tobą zajmie.
You can't reach their heart.
On o ciebie dba.
You can't, there's no, there's no dialogue that can happen.
Spójrzcie na wiersz dwunasty i przebacz nam nasze przewinienia, jak my przebaczamy innym.
So what he's saying, preacher, I am saying that much of the leadership in the elite in this country is insane, or they're at least going along for the ride.
O rety. Może powiesz, pastorze, chciałbym, aby tego fragmentu tam nie było. Znam wielu, którzy mieli to samo życzenie. O, pastorze, ty nawet nie wiesz, jak oni mówią o mnie. Kochani, ja to dokładnie rozumiem, bo znam ludzką naturę, bo miałem przyjemność spędzić sporo czasu na tej ziemi.
Now let's go a step further. They're changing the identity and the essence of You follow me?
Więc powiem tobie, pastorze, mogę żyć dla Boga, ale nie mogę zrobić jednego.
You understand how To change the essence of a human being, well, then that means that they have to remake it.
Jeśli nie możesz przebaczyć, to nie możesz żyć dla Boga. A wiesz czemu? Bo to nieprzebaczenie będzie się za tobą ciągnąć jak kula u szyi, aż cię w końcu zniszczy na śmierć, bo musisz być zdolny przebaczyć.
That's it. That's the key. They have to remake it. Watch the remaking. Watch artificial intelligence to be on the forefront of doing it. Watch it. It's an amazing thing how twenty twenty-three it shows up here in the in this part of the year that it's really coming on strong.
Jezus nie tylko powiedział przebacz, ale zapomnij, bo aby zapomnieć, to kolejny problem. Ty, którzy mają umysł jak mój, na pewno zapomną.
Artificial intelligence.
Ja wiele rzeczy zapominam, bo w tym wypadku Bóg pobłogosławił mnie straszną pamięcią, ale w sumie dziękuję Mu za to.
I've always had a desire to work. Always. Always. I never, I never got up grumbling and complaining about going to work.
Ale aby przebaczyć, to jest decyzja, którą ty musisz podjąć.
I looked forward to it. The kind of work I did too was interesting because I, I was a line mechanic, and one day I might install an air conditioner, the next day I might have job, and so forth and so on.
Będziesz wiedzieć, że wzrastasz w łasce Bożej, kiedy będziesz w stanie powstać, złapać za rękę osoby, które cię tak uraziły, spojrzeć im w oczy i powiedzieć, że go kochasz i że będziesz z nim w stanie rozmawiać i uwielbiać Pana.
Maybe, maybe I might get an electrical problem short, have to find the circuit course and all that. Sure, all these things. But let me tell you what happened.
Mówię dokładnie o tym człowieku, który traktował cię jak psa, ale ty wciąż jesteś w stanie mu przebaczyć.
I went to work every day. A while ago, because I wanted to Not only that, I was providing food for my family.
W życiu widziałem rzeczy, które mnie zupełnie zmiotły z powierzchni ziemi.
I was there. I was there to do what I needed to be done. What do you, what? That's what men do.
Oto klucz, wskazówka, którą chcę wam dać.
Well, you say, my, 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 my wife does.
Wszystko polega na twojej woli.
No, no, you do.
Tak, twojej woli.
Unless there's a reason you cannot work, you do.
Czy ty pragniesz, czy jesteś otwarty, aby pozwolić Jezusowi Chrystusowi, aby cię oczyścił?
And then your wife, she wants to work. That, that has
Bo nie musisz koniecznie tu i teraz wyznawać wszystkich twoich grzechów drugiej osobie, ale wyznaj to wszystko Bogu.
The problem is, the point is, man accepts the primary responsibility, paying the bills, feeding his family, and taking care of his family.
Nie mów człowiekowi wszystkiemu, co uczyniłeś, bo może to użyć przeciwko tobie, ale wyznaj to Bogu jedynemu, bo On nigdy tego nie obróci przeciwko tobie.
Then we've got to
Gdy On oczyści twoje grzechy, wtedy już ich nie ma.
I can't, they have to be gone.
Pamiętaj, że tylko Ty jesteś w stanie otworzyć drogę złu do twojego życia. Masz wolną wolę oraz drzwi, które możesz otworzyć i wypełnić się mocą Bożą, albo wdać się pod wpływ ciemności.
Expect you to come in.
Komu dziś oddajesz swoje życie? Co uczyniłeś ze swoją wolą? Czy wybrałeś Jego?
I understand that.
Czy żyjesz dla Jezusa?
A bit of sarcasm in that.
To jest moja modlitwa i pytanie. Czy uczyniłeś to?
Say, yeah, Lawson said this. Yeah, but you need to understand where Lawson said it, when Lawson said it, and what's around what Lawson said.
Być może niektórzy z was po raz ostatni słyszą takie przesłanie. A może to ja dziś opuszczę ten świat.
You have to understand what I'm talking about here this morning.
Nie robię sensacji, nie opowiadam nikomu, że chcę umrzeć, ale żyję już wystarczająco długo, aby zrozumieć, że każda minuta mogłaby być moją ostatnią tu na ziemi.
I am long dead. On the wrong radio. nineteen seventy-three, God saved me. Saved and changed. Something profound happened that had never happened.
Lecz ja wiem, komu zawierzyłem całe moje życie i na zawsze będę wierzyć, bo go osobiście znam.
Something began to move inside my God came. My life was completely changed.
A czy ty znasz go osobiście?
Whether another person on the face of this earth